Cześć wszystkim! Nadejszła wielkopomna chwila, czyli coś, co musiało się stać, czyli filmik z Duke Nukem Forever. Gra, na którą czekano od pierwszych już e, wzmianek na temat wyjścia D N F-a, piętnaście lat. Wiadomo, że przez piętnaście lat to tak naprawdę nie czekać warto, nie wiem, na nic, bo jakby nie patrzeć, piętnaście lat to jest jedna piąta naszego, naszej egzystencji na świecie. Jest to w kurwę dużo, że tak powiem. A tym bardziej nie było warto czekać, bo D N F za-, zawodzi. Zawodzi z jakiej przyczyny? To zaraz, zaraz o tym. Najpierw powiedzmy, co mi się podoba. Mi się podoba, wciąż zachowano interakcję, tak jak to było w starym D N F-ie. Eee, bardzo często przypomina to również sama interakcja i reszta, jak to było w Preyu, nic dziwnego, skoro wiadomo, że producent swego czasu ten sam. Co jeszcze mi się podoba? Podoba mi się Duke. Duke jest legendarny, Duke jest niezniszczalny, Duke jest przezajebisty, jego teksty po prostu miażdżą, mielą i zjadają wszystko. Co jeszcze mi się podoba? Muzyczka mi się w miarę podoba. Mimo wszystko i tak nie zachowano motywu muzycznego, wykonano oryginalnie, oryginalnie przez Megadeth, tylko zrobiono go od nowa, na ten sam, powiedzmy, motyw, ale jednak, jednak nie z takim pierdolnięciem jak dla mnie. I co jeszcze? I co? I nic. Tyle jeśli chodzi o plusy. Sam D N F stara się dawać Call of Duty połączonego z Half-Life'em, czyli totalna rozpierducha plus jakieś tam łamigłówki, powiedzmy tam trzeba tutaj coś zrobić, tutaj gdzieś tam sięgnąć, jakiś tutaj przycisk, coś przynieść, żeby tam przejść tędy. Takie tam, e, rzeczy, tylko żeby gra trwała o te parę minut dłużej. A gra nie trwa długo. Bardzo niedługo. I tak co do niej przysiądę, to zaraz mnie odrzuca.
Fuck you.
Nie wiem, czy to, jak to powiedzieć, swoją prostotą nie chciano zrobić, jeżeli nawet chciano zrobić grę w rozgrywce na oldschoolową. O kurwa, to i tak im to nie wyszło. Nie wyszło im to, ponieważ żyjemy już, jesteśmy przyzwyczajeni już do takich schematów stosowanych w grach wideo, że taka prostota, taka nisza, jeżeli chodzi o ro-, ro-, urozmaicenie rozgrywki, nie przejdzie po prostu. Gdyby nie było w tej grze Duke'a, naszego księcia, to nie byłoby co? Gra byłaby W Tesco na półkach z grami po dychę. Tak, nie wiem, czy komukolwiek by się wówczas chciał na to kupować. Po prostu słaba. Nie wciąga mnie tutaj praktycznie nic z samej rozgrywki.
Fork you.
Jest to strasznie, strasznie takie mdłe. Zero emocji. Mm, no nie ma szału, naprawdę nie ma szału. Wydawać grę, wydawać na tą grę pieniądze, jakie są e, wskazane, aby je wydać. By kupić D N F-a, to stanowczo jakieś dziewięćdziesiąt pięć procent za dużo, ile sobie życzą wydawcy. No i niestety.
I don't dig on swine.
No, gdyby nie Duke, tak jak mówię, to byłaby straszna chujnia. Teraz popiję piwko, żeby mieć moc spowolnienia.
You're my boy, Blue.
O, chodź tutaj, prosiaku. Ubiję z ciebie kotlety, potem je zjem, a jak je zjem, to będę szczęśliwy, bo piecyk lubi szczęśliwy. O, już minęła faza. No i tak jak mówiłem, albo jeszcze nie. Tutaj się coś stało, nie?
All right, time to quit forking around.
Powiedzmy, zagrodziła nam się, zagrodziła nam się droga, teraz trzeba tutaj wyczaić, jak przejść. A, czyli co jedyne, co będę musiał zrobić, to wskoczyć na to, a nie za duża taka zagadka. Ale po drodze spotykają nas mniejsze czy większe jakieś tam, powiedzmy, przeszkody do przejścia. Łup, kurwo. Uff, co to jest? Oj. Oj. Tak się cieszę, że ci nie zjedli w całości, bo niestrawny byłeś. Ciemność widzę, ale patrzcie na to. Ha, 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 kurwy. Dobra, co teraz trzeba zrobić? To jest drabina. Nie, to nie drabina. To jest magiczna winda. Pięknie. Która nie działa. Ponieważ nie ma prądu, znając życie. No i właśnie, jest pierwsza przeszkoda. Czy tam jakaś mini misja trzeba zrobić, aby był prąd. Hmm. O, raz coś wyszukamy. A, to raczej gówno zrobię. O, wózek. O, kurwa.
Jest wejście open, yeah, z kopniaka. Chodzi właśnie o to, żeby było jak najwięcej patosu, zawsze w tym chodziło. Jeszcze to możemy z kopniaka? Nie, z łokcia. Hmm.
Hmm, convenient.
Oh yeah, convenient dziwko. Nie dziwcie się, że ten gameplay jest... O kurwa. No. Że ten gameplay jest emocjonujący niczym oglądanie z babcią romantiki hiszpańskich tych seriali, co tam lecą. Ale to właśnie tak jest, jak się gra w grę, w której nie za wiele się dzieje. Jak się dzieje, to tak od niechcenia, na siłę. Straszne, straszne to jest, straszne to jest mdłe. Checkpoint, yo. Mhm. Będzie prąd? Oczywiście, że tak. Jeszcze shotguna można zaaplikować sobie. Weźmiemy. Łup, kurwa. Mhm. To może, żeby tak jak to jest mistrzem w tym Dariusz S., pewien komentator piłki nożnej, może zamiast dyskutować o tym, co się nie dzieje na ekranie, bo się za wiele nie dzieje, to podyskutujmy o tym, co o pierdołach tak zwanych, czyli o niczym, o dupie Maryny.
Oh yeah, it's ass-kicking time.
W poniedziałek mnie już nie będzie. Nie będzie mnie przy moim super stanowisku komentatorskim, gdzie na co dzień go używam i z czasem również robię produkcję, ponieważ będę w Polsce, a tam jedyny komp jaki jest ma siedemset sześćdziesiąt osiem ramu, Pentiuma cztery, dwa przecinek cztery giga i jeszcze Radeona X tysiąc pięćdziesiąt. W ogóle jak mi tam będzie chodziło League of Legends, mi będzie chodziło, to będę w niebo wzięty. Oby. W ogóle jeżeli chodzi o League of Legends, to chciałem zrobić, czy będę myślał o tym, żeby zrobić, no gin kurwo, żeby zrobić streama z LoL'a. Tylko że jak się nie mylę, to do tego trzeba, potrzebny będzie partner, a jak już mówiłem, mnie to nie kręci, żeby być partnerem. Ale jeżeli będzie taka konieczność, to mam nadzieję, że się nad tym poważnie zastanowię. Jeżeli będą z tego same korzyści, zresztą mówię, chodzi o to, że będę miał tą kasę za reklamę, którą i tak będę mógł się podeszyć, bo na chuj mi to, to żeby się zrobić jakoś lepiej jeszcze rozreklamować Swoje twory YouTube'owskie.
Let God sort 'em out.
No ale kurwa, czemu to cały czas nie działa? No ja pierdolę, no. To po chuj ja to światło zapaliłem, żeby kurwa było. Pierdolę, to będziesz do mnie kurwa strzelał, co? Kurwo. Chuju jebany. No. Jeszcze kurwa żyjesz? Jeszcze kurwa! O kurwa, mam sterydy. Także po chuj mi. No są dobre, jak jest dużo koło mnie ludzi, czy tych prosiaków, a ich tutaj kurwa nie ma. Tylko tam się pizdy zajebane kurwa trzymają na tym balkoniku z śmiesznym. I chuja, zżerej tego granata, dziwko. No kurwa, urwało ci w końcu nogi. Jak się teraz z tym czujesz, świnio? Hmm, ammo mi się kończy, ale za to jest R P G, yeah. Łup! A. Mi się zdaje, czy czasem... Ej, ty kurwo. Ja pierdolę, to jest jakiś autorespawn czy chuj. Ale kurwa. Łup. No chyba że jeszcze jest sporo amatorów takiego właśnie rozwalania wszystkiego wokół. To Duke Nukem może się okazać świetną grą. No, dla mnie to, to jest nic więcej jak taki typowy odmóżdżacz, żeby się trochę odstresować. Ej, ty kurwa, no ja pierdolę, kurwa mać. Kurwa, no więcej tego respawnu spierdolonego to nie mogli zamieścić w tym chujostwie zajebanym, nie? No kurwa nie można było. I kurwa skąd? I stąd, nie? I teraz znów muszę zawieźć pięć tysięcy kurwa świniaków, żeby dotrzeć do chuj wie dokąd, kurwa. Pierdolę to, kurwa. A dzięki za taką grę, ale kurwa jak on się męczy, tylko żeby się męczyć, to wolę... Wolę kurwa nie wiem co. Naprawdę pasjansa, bym wolał sobie pograć kurwa niż chuj. Dobrze, przynajmniej gra niewiele zajmuje. To tutaj haha kurwa, nie będzie trzeba dużo ściągać. Nie no naprawdę kurwa, kupować ją to jest samobójstwo. Co nie? Zgadza się ze mną? Zawsze kiwacie, kiwa głową kurwa, że tak. Tak kurwa, zgadzam się z tobą, piecyk, kurwa. O, żryj to. Dobra, chuj z tym. Ja się z wami żegnam. I jeżeli będzie okazja, w co wątpię, to może jeszcze coś nagram w wakacje, będąc w Polsce, ale to naprawdę wątpię. A jeszcze zanim ten skończyłem, patrzę na taki super, super powera. Hu! Ej kurwa, to miał być to, a może to? Patrzcie. Kurwa, jak zajebisty jest.
I am the real Duke Nukem. Balls of steel, eat shit and die.
No. <laughs> Czasem fajnie, nie? Czasem fajne są takie wstawki humorystyczne.
No szkoda, bo gra naprawdę miała kurwa no, znacznie większy spote- potencjał, ale spie spierdolili to trochę, nie? No nic. Pewnie będzie kontynuacja, coś tam kurwa innego, więc chuj.
What a mess.
What a mess, dziwko, yeah! Dobra, na razie.